Dzień dobry, witam Was serdecznie. Mój dzisiejszy webinar jest na prośbę osób, które pisały do mnie na Messengerze po mojej ostatniej relacji. Ja w tej relacji dosłownie powiedziałam kilka zdań o tym, że my się zmieniamy, że mamy inne potrzeby niż te, które mieliśmy 20 lat temu, mamy inne priorytety, inne wartości i zupełnie jesteśmy w innej energii i dlatego też już nie będziemy rezonować z tymi osobami, z którymi byliśmy kilkanaście czy kilka lat temu, ponieważ my jesteśmy w ciągłym rozwoju, ciągle się rozwijamy i my będziemy szukać już czegoś nowego, tak? Będziemy już szukać czegoś, co zaspokaja nasze potrzeby, pragnienia, chęć rozwoju na przykład. I po pierwsze, co tutaj jest najważniejsze, żeby zaakceptować to, że zmiana jest naturalna i nie mieć poczucia winy z tego tytułu. Kochane dziewczyny, jeżeli Wy dzisiaj macie 40, 50 lat, jesteście inną kobietą niż byłyście, kiedy miałyście lat 20 kilka. I biologicznie my jesteśmy w ogóle kimś innym, ale też mentalnie jesteśmy kimś innym. My widzimy, że my się zmieniamy i my mamy poczucie winy z tego tytułu. Nie miej, moja droga, poczucia winy. To jest coś naturalnego, że ty się zmieniasz. I będziesz dążyć do tego, żeby Twoje otoczenie zaspokajało Twoje obecne potrzeby, Twoje pragnienia. Zupełnie naturalną rzeczą jest, że jeżeli my czujemy, że myśmy się zmieniły, to my też będziemy potrzebowały innego środowiska, w którym funkcjonujemy na co dzień. Będziemy potrzebowały innej komunikacji z naszym mężem, a jeśli się okaże, że on został na tym samym poziomie i że nie chce się zmieniać i nie chce w ogóle pójść do nowego, no to być może będzie potrzebny mediator, być może ostatnim takim krokiem jest rozstanie, ale być może ono jest jedynym rozwiązaniem dla Ciebie, żebyś Ty mogła naprawdę doświadczać siebie. Być może trzeba będzie zmienić pracę, być może jakichś zmian dokonać w biznesie. Słuchajcie, to wszystko jest bardzo naturalne i nie możemy się tak sztywno po prostu trzymać tego, co było do tej pory. No ale dobrze, zacznijmy może od tego w ogóle, skąd w nas taka zmiana następuje i wskutek czego ona powstaje właśnie naturalnie.
Przede wszystkim wiele osób jest w rozwoju i naprawdę, jeżeli ktoś chce się rozwijać, to może to zrobić. Na YouTubie mamy mnóstwo filmów, mamy mnóstwo podcastów, na Spotify'u, na Instagramie, na Facebooku. Słuchajcie, mnóstwo różnych krótkich filmików z instrukcją, jak postępować, co wdrożyć do swojego życia. Ale też jest mnóstwo takich filmików, które dają nam do myślenia, tak? I my obserwujemy, aha, dlaczego w moim związku ja jestem nieszczęśliwa? Dlaczego w mojej pracy ja jestem nieszczęśliwa? Nie lubię chodzić do tej pracy. I my czasami usłyszymy jedno zdanie w mediach społecznościowych i zaczynamy szukać rozwiązań, dlaczego tak jest. I żyjemy w takich czasach, że właśnie dzięki temu, że ten dostęp do wiedzy jest nieograniczony, to my się też rozwijamy. Inaczej patrzymy na nasze życie. Inaczej patrzymy na naszego partnera, na naszą pracę, na nasz biznes. Kolejna sprawa, która ma ogromny wpływ również na zmianę, to jest to, że my cały czas poznajemy nowe osoby w naszym życiu. I być może do tej pory miałaś takie życie, że miałaś tylko praca, dom, praca, dom, ale wystarczy, że poszłaś sobie poćwiczyć na jakiś fitness czy na jogę, że wyszłaś gdzieś z koleżankami na chwilę na kawę i nagle zobaczyłaś, że można inaczej. Nagle zobaczyłaś, że te twoje pragnienia, które są gdzieś tam cicho schowane na dnie twojej duszy, to one powinny być realizowane. I ty nagle zaczynasz się zastanawiać. I to jest zupełnie coś normalnego, bo ty, popatrz, ty tak naprawdę odnajdujesz siebie. Ty odkrywasz swoje potrzeby, swoje pragnienia, swoje wartości na nowo. Być może je redefiniujesz, to co było dla ciebie kiedyś ważne, już dzisiaj nie jest tak bardzo ważne. Być może widzisz, że można żyć według innych wzorców, według innych schematów. Więc moje drogie kobiety, do Was należy wybór. Jak dalej chcesz żyć? Czy chcesz usychać, czy chcesz się rozwijać? W życiu kobiety zmieniają się priorytety i taka dwudziestoparoletnia kobieta często stawia na rodzinę, na dzieci, bo to jest takie naturalne, tak? Jest w okresie macierzyństwa, wyszła za mąż i ten mąż jest taki najważniejszy, te dzieci są takie ważne. I wtedy kobieta bardzo zapomina o sobie, zatraca wręcz siebie, ale to nie jest powód do tego, żeby tak było przez całe życie. Średnio w wieku około 35 plus wiele kobiet wraca do tego, że ja teraz stawiam na siebie. I to jest naprawdę najlepsze rozwiązanie, które możesz zrobić dla siebie. Dzisiaj walentynki, Dzień Zakochanych. Ja myślę, że żeby mówić w ogóle o miłości, to trzeba zacząć od tego, żeby powiedzieć o miłości do siebie.
Wiele kobiet zapomina o sobie, zapomina o swoich pragnieniach, swoich potrzebach. No i niestety gdzieś tkwią w takich nieudanych relacjach. Wiele kobiet niestety ze względu na to, że ma niską tą miłość do siebie i zapomniały w ogóle o tym, że coś takiego jest i że trzeba kochać siebie, niestety godzą się na złe traktowanie w domu, w relacjach, w pracy, w relacjach z szefem. Pozwalają na to, żeby ktoś je wykorzystywał, żeby za mało im płacił za ich pracę, żeby ich nie doceniał, nie szanował. Jeżeli ty sama nie zapewnisz sobie miłości, uznania, szacunku, to twoje pole informacyjne, to, które masz tutaj wokół siebie, będzie niosło informację taką do otoczenia. Więc jeżeli ty nie masz tego dla siebie, to twoje otoczenie też tego nie będzie tobie dawać. Dlatego to jest bardzo ważne. Zacznij wszelkie zmiany od siebie. Nagle czujemy, że coś już jest nie tak, że my się po prostu rozmijamy. Rozmijamy się pod kątem komunikacji, pod kątem wspólnych zainteresowań, wspólnie spędzanego czasu. W zasadzie to już nas nic nie łączy w ogóle. Rozmijamy się nawet w takim światopoglądzie dotyczącym polityki, religii, wychowania dzieci. Rozmijamy się pod kątem interpretacji nawet takich codziennych zdarzeń. Jedna strona będzie mówiła, że wszystko jest złe, niedobre, że wszędzie są zagrożenia, będzie snuła czarne scenariusze, a druga osoba, ta w rozwoju, będzie widziała wszędzie możliwości, będzie widziała to, że może się realizować, że może pomagać innym ludziom, będzie widziała, jaki ma ogromny potencjał, którym może się dzielić z innymi osobami. Odseparuje się od negatywnych informacji, które w zasadzie do niczego w życiu nie są jej potrzebne. Będzie pozytywnie nastawiona. I nagle obok siebie ma kogoś, kto po prostu ciągnie ją cały czas w dół. Więc ja pozostawiam decyzję Tobie, jak długo chcesz tak żyć. Ja jestem za tym, żeby zawsze starać się uporządkować to, co jest obecnie. Więc rozmowa z Twoim ukochanym, z Twoim przełożonym, z Twoim szefem. Obojętnie gdzie się czujesz źle, zawsze można rozmawiać. Jeżeli nie potraficie sami rozmawiać, weźcie mediatora, weźcie osobę, która Wam w tym pomoże. Jeżeli nic już kompletnie się nie da zrobić w tym temacie, żeby Żeby dalej być w tej relacji, tak, czy to małżeńskiej, czy to zawodowej, to niestety być może potrzebna jest właśnie zmiana. I bardzo często, ja to obserwuję bardzo często, że w tym momencie kobieta już mówi stop, już mam taki poziom siły wkurzenia na całą sytuację, już próbowałam wszystkiego, już nie działa nic, więc jedynym rozwiązaniem jest po prostu zmiana. Zmiana polegająca na tym, że zaczynam po prostu totalnie nowe życie w nowym środowisku, z nowymi ludźmi, z ludźmi, z którymi się mogę rozwijać. I słuchajcie, chodzi o to, żebyśmy cały czas w tej zmianie szli wyżej i wyżej, żebyśmy coraz bardziej i głębiej poznawali siebie, swoje potrzeby, pragnienia, poznawali i je realizowali. Bo najgorsze, co może być, to wtedy, kiedy my znamy te nasze potrzeby i wiemy, jakie mamy pragnienia duszy, czego my chcemy w życiu, ale pozwalamy na to, żeby tego nie realizować. To jest najgorsze, co możemy sobie zafundować. Do mnie ostatnio na coaching trafiła osoba, kobieta, która ma przepiękny głos i jej marzeniem zawsze było śpiewać tak, wiecie, profesjonalnie, ale do tej pory miała małe dzieci, mąż miał pretensje, że ona chce śpiewać, nie pozwolił jej śpiewać, powiedział, że to jest marnotrawienie pieniędzy jego, bo ona nie pracowała, że on się nie zgadza na to, żeby ona wydawała na to pieniądze, że się ma zająć dziećmi i tak dalej, i tak dalej. I ta kobieta rzeczywiście przez wiele lat żyła w takim układzie, że była dla męża, dla dzieci, zajęła się rodziną, ale gdzieś tam na dnie jej serca zawsze leżało to śpiewanie. No i teraz po wielu latach wróciła już do pracy, ma swoje pieniądze, ma już dzieci takie, które chodzą do szkoły. No i wrócił temat tego śpiewania. Na co mąż znowu się nie godzi, ma jakieś takie w ogóle bezsensowne argumenty, co pokazuje oczywiście na to, że on bardzo się czuje niepewnie, bo sam odbiera siebie jako osobę mało wartościową i próbuje obniżyć wartość tej swojej żony poprzez właśnie różne umniejszanie jej, przez różne przykre słowa i tak dalej. Kobieta marzy, marzy o tym, żeby śpiewać. I ona przyszła do mnie na coaching, żeby po prostu odkryć, co ona naprawdę powinna zrobić, którą drogą ma pójść. I w takiej sytuacji, słuchajcie, wystarczy zadać sobie jedno pytanie. Czym dla ciebie jest miłość? Czym dla ciebie jest miłość? Bo miłość to nie jest niewolnictwo. Żona to nie jest niewolnica. Te czasy się już skończyły.
I jeżeli Ty jesteś dzisiaj w takiej sytuacji, to pomyśl w inny sposób o tym. Pomyśl w taki sposób, że ten śpiew, ten Twój głos i to, że Ty możesz go używać właśnie do śpiewania, to jest Twój talent, którym możesz się dzielić z innymi, możesz innych inspirować, ale możesz również dzięki temu talentowi zarabiać z przyjemnością, z lekkością. I być może Twoja dzisiejsza praca nie jest tą wymarzoną pracą. Poszłaś tylko tam po to, żeby zarabiać, żeby było więcej pieniędzy w budżecie domowym. Ale może Ty marzysz o tym, żeby robić zupełnie coś innego. I jeżeli Ty ten talent w sobie jeszcze bardziej rozwiniesz, sprawisz, że on będzie naprawdę na mega wysokim poziomie, to Ty będziesz mogła w ten sposób zarabiać. Ty będziesz mogła dzielić się tym talentem. Ty będziesz mogła zmieniać również życie innych ludzi, bo być może będziesz kreować nowe talenty wśród Twoich uczniów. Więc zobacz, ile dobrego Ty możesz zrobić dzięki temu, że postawisz na siebie. Prowadząc sesje coachingowe, bardzo często obserwuję naprawdę, jak wiele kobiet marnuje swoje talenty. Mają niezwykłe możliwości i gdzieś je zakopują tylko dlatego, bo mąż im nie pozwala. Miłość nie ogranicza. Miłość pokazuje te obszary, w których Ty możesz wzrastać i się rozwijać. I miłość daje na to zgodę. I to, co ten mąż tej kobiety uważał za miłość, to jest po prostu klatka, w której ta kobieta została uwięziona w tym związku. Co można zrobić? Można porozmawiać. Ona już była po rozmowie i mi powiedziała: Natalia, rozmowa z moim mężem to w ogóle nie rozmowa, bo on nie ma argumentów i to się kończy tylko krzykiem. Więc pokazałam jej dwie drogi. Albo stawia na siebie i się rozwija i kwitnie i być może zarabia na tym swoim talencie, być może uczy innych, dzieli się tym talentem, bo to jest jej naturalny dar, z którym ona przyszła na świat. Albo zostaje w tym miejscu, w którym jest i usycha coraz bardziej i więdnie i odchodzi z tego świata jako osoba niespełniona, z ukrytym talentem zakopanym pod ziemią. Bo wiecie, <laughs> tak się też mówi bardzo często, że najbogatsze miejsca na ziemi to cmentarze, bo tam leżą zakopane talenty, których nikt nigdy nie miał odwagi pokazać światu. I tam leżą zakopane pomysły, których ktoś bał się po prostu również światu pokazać.
bojąc się oceny. Nie pozwól, ty nie pozwól na to, żeby ktoś cię hamował. Ja na co dzień również pracuję w biznesie MLM i widzę, że są naprawdę super kobiety, które mają mega predyspozycje liderskie, mają predyspozycje do tego, by być mentorem, by prowadzić ludzi w biznesie, w rozwoju. I one rezygnują z tego talentu, bo mąż się nie zgadza na to, żeby kobieta robiła coś jeszcze po pracy, żeby zaczęła zarabiać więcej. Często ci panowie boją się, że ta kobieta, kiedy zacznie zarabiać więcej, po prostu ich zostawi. Takie mają niskie poczucie własnej wartości. Ale zamiast je podnosić, zamiast się rozwijać, zamiast imponować tej kobiecie, stoją w miejscu i obniżają jej wartość. Dziewczyny, nie możecie na to pozwolić. Absolutnie. Ty masz być szczęśliwa i spełniona. I twoje szczęście i spełnienie idzie stąd. I jeżeli ty w środku robisz to, co kochasz, to będziesz tym emanować na zewnątrz. Będziesz szczęśliwa. A szczęśliwa kobieta to szczęśliwy jej dom. To szczęśliwe dzieci, szczęśliwy mąż. Ona idzie z ochotą do pracy, z mega radością pracuje, zarabia. Emanuje tym na zewnątrz. Więc pytanie jest do ciebie, czy ty chciałabyś być taką kobietą? Jeśli tak, to ja oczywiście serdecznie zapraszam. Ja mogę w tym pomóc, tak jak pomogłam już wielu kobietom. Nie czekaj, aż twoja frustracja sięgnie zenitu. Wiele kobiet mówi sobie tak, a dobrze, to ja jeszcze chwilę, jeszcze wytrzymam, jeszcze może się coś zmieni, może coś będzie inaczej. Kochana, jeżeli ty tego nie zmienisz, to twoja sytuacja sama się nie zmieni. Nie licz na to. To ty musisz być inicjatorką tej zmiany. Ty musisz poczuć to. Ty musisz podjąć decyzję o zmianie. I teraz co tu jest ważne? Napisz na kartce, czego już absolutnie nie chcesz, na co nie ma zgody. Ale to nie wszystko. Wiele kobiet robi tak i na tym zostaje. Ale życie ma dalej pustkę. Ty musisz napisać, co ty chcesz w zamian. Jakiego życia ty pragniesz. Jak ono ma wyglądać. Jeśli zostaniesz tylko na etapie takim, że napiszesz, czego nie chcesz, to uwierz mi, wrócisz zaraz do starych schematów. Bo wrócisz do tego, co znane, bo mózg będzie poruszał się po tych ścieżkach, które są dla niego znajome. Ty musisz stworzyć nowe ścieżki.
No, na nowo zacząć myśleć o sobie i o tym, czego pragniesz. Ty na nowo musisz napisać siebie, opowieść o sobie, nową. O tym, jak twoje życie ma wyglądać. Jeżeli tego nie zrobisz, to tak jak powiedziałam, wrócisz do starych schematów. A czasami kobietom się wydaje, że nie, to ja już idę do nowego, mam nowego faceta, zmieniłam pracę, mam nowego szefa, ja już jestem w nowym. To tak nie działa. Dalej będziesz miała tego nowego faceta dokładnie takiego samego jak tego poprzedniego i dokładnie tego samego szefa, takiego jakiego miałaś w poprzedniej pracy, będziesz miała w tej nowej. Bo to dalej wszystko jest ze starego poziomu. Ty musisz podjąć decyzję o tym, że nie chcesz tego starego, ale również w ślad za tym musi iść decyzja, czego chcesz, jak ma wyglądać nowe. I wtedy się nie zapętlamy. Nowe i robisz wizualizację nowego. Ja naprawdę uważam, że wizualizacja to jest świetna forma pójścia do nowego. Świetna forma realizacji tego, czego my pragniemy. Dlatego, że Twój mózg już się przyzwyczaja powoli do nowych rzeczy. I ten Twój system, który masz w mózgu, system RAS, już będzie wyszukiwał nowych informacji z otoczenia, które będą pasowały do nowego wzorca. Ale Ty go musisz stworzyć w wizualizacji. I to jest tak, jak sportowcy wizualizują, że osiągają złoty medal, że zdobywają puchar. Oni na tym podium są już wielokrotnie. Nie wtedy, kiedy go faktycznie osiągają. I to nie jest ilość przepracowanych godzin na treningu. Ona nie decyduje wcale o tym, kto będzie najlepszy, kto stanie na podium. Mentalny trening decyduje o tym, kto na tym podium stoi. Więc ty, żeby wygrać swoje życie, już dzisiaj zacznij sobie wyobrażać, jak ono ma wyglądać. I jeżeli potrzebne jest to, żeby te drogi wasze się rozeszły, to widocznie to jest jakiś etap twojego życia, który ty już przeżyłaś, już doświadczyłaś naprawdę na pewno cudownych rzeczy. Doświadczyłaś na pewno wiele takich chwil, które będziesz wspominać miło. I na tym pozostań i pójdź do nowego. Z ogromną wdzięcznością za to, co było. Z ogromną radością, że był to naprawdę wspaniały czas. I nawet miej tą wdzięczność w sercu za rzeczy, które były trudne, bo one ci pokazują słabe punkty, miejsca do rozwoju. Bo jeżeli ty nad nimi dzisiaj nie popracujesz, to będziesz w nowym związku czy w nowej pracy miała dokładnie to samo. Te trudne momenty w naszej relacji pokazują Obszary do przepracowania. To, co jest do zrobienia jeszcze, jeżeli chcesz być kobietą szczęśliwą i spełnioną. Więc postanów, że do nowego idziesz z wdzięcznością za stare, z ogromnym podziękowaniem, idziesz z radością, idziesz do nowego w ogromnym zaufaniu, w zaufaniu do tego, że sobie poradzisz, że znajdziesz rozwiązania, że na Twojej drodze staną ludzie, którzy Ci pomogą, że życie podeśle Ci takie okoliczności i gotowe rozwiązania, że to będą idealne propozycje dla Ciebie. Musi być zaufanie. Idziesz w nieznane. I to zaufanie jest potrzebne po to, żeby Twój mózg nie wracał do starych schematów. Ty idziesz do nowego. Idziesz z radością. Idziesz z nowym potencjałem, który w sobie właśnie odkrywasz. Teraz mi się przypomniało, że nagrałam kiedyś taką medytację, ja tutaj w opisie ją podkleję, bo już coraz cieplej się robi, już można wyjść na spacer do lasu, gdzieś do parku i pójść do nowego właśnie, takim dynamicznym krokiem. Zabierz ze sobą słuchawki, a ja Cię poprowadzę w takiej pięknej medytacji do nowego. Być może to jest właśnie ten dobry czas na wiosnę, żeby wprowadzić jakieś zmiany w naszym życiu. I słuchajcie, tutaj nie chodzi o to, że my się od razu mamy rozwodzić, rzucać pracę i że w ogóle ma ta zmiana być taka drastyczna w naszym życiu. Nie, tu chodzi o to, żebyśmy się zastanowiły, czego my naprawdę chcemy, na jakim etapie życia jesteś. Czy to, co robisz, robisz z miłością do siebie, czy w ogóle ty zapomniałaś o tej miłości do siebie? Czy robisz pod czyjeś dyktando? I jesteś nieszczęśliwa i robisz coś, co każe ci robić twój szef albo twój mąż, ale to nie ma nic w ogóle wspólnego z tym, czego ty pragniesz, czego ty chcesz. Czasami w pracy mamy jakieś takie dziwne relacje też, układy, układziki i to nas denerwuje i przychodzi taki moment, że przestajemy to tolerować. Znamy swoją wartość, więc tu naprawdę ogromne znaczenie ma też to, żeby poznać swoją wartość, żeby zobaczyć, jaką super kobietą jesteś. Ja w ogóle zawsze coaching zaczynam od tego, że zobacz, kim ty naprawdę jesteś, jakie masz talenty, jakie masz zasoby w sobie. Bo my o tym zapominamy, nam się to wydaje, że to takie, a to jest takie, to takie normalne, że ja taka jestem. Albo że zapomniałam, że jeszcze potrafię to lub to, że mam jakieś super umiejętności. Unikatowe. Wiele kobiet o tym zapomina. Więc kiedy ty tą wartość swoją podniesiesz, kiedy poczujesz, że jesteś naprawdę super kobietą, nagle przed tobą zaczynają się otwierać nowe drzwi. Słuchajcie, tak się rozsuwają. Idziesz i one się otwierają. Ty tylko podchodzisz.
Ale to znowu tutaj są elementy właśnie miłości do siebie, popatrzenia na siebie z innej strony w ogóle, jako kogoś wyjątkowego. I w ślad za tym Twoje pole informacyjnie niesie taką informację dla innych. I nagle mąż może zmieni zdanie. Może powie, dobra, idź na ten śpiew, ucz się tego śpiewu. Być może coś wydarzy się takiego w Twoim życiu, że Ty zrealizujesz to, czego pragniesz. Tylko naprawdę odwaga, zaufanie, wdzięczność, radość w sercu. I to jest, słuchajcie, to są te puzzle, które jak my poukładamy razem, to my możemy iść w nowe. I to nowe się uda. I to nowe wzniesie nas na wyższy poziom w naszym życiu. I to jest naprawdę cudowne. Więc ja, kochana, zachęcam Cię do tego, żeby z ogromną miłością do siebie przyjrzeć się swojemu życiu, a jeśli trzeba, pożegnać stare schematy, pożegnać ludzi, którzy stoją za tymi schematami i pójść tą drogą, by odnaleźć siebie prawdziwą, by odnaleźć na nowo swoje pragnienia, swoje wartości, to, co Ci tam na dnie Twojej duszy leży. Skrywane, często niepokazane, nieopowiedziane nikomu. Bo tak naprawdę, słuchajcie, w tym wszystkim chodzi o to, by codziennie rano, kiedy robisz makijaż i w tym lustrze widzieć siebie jako kobietę piękną, spełnioną, radosną, pełną nowych pomysłów, pełną życia, pełną energii do działania, spełnioną i szczęśliwą. A dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. No i zapraszam do chwili refleksji nad własnym życiem.